Cześć, witajcie. Dzisiaj piękna moneta Zamek w Mosznej z cyklu Odkryj Polskę. Nakład 1 000 000 sztuk. Cena zgodna z przewidywaniami. Słuchajcie, już mówię o cenie tej pięknej sztuki. Słuchajcie, nominał 5 zł 2022, dzień premiery jakiś czas temu, 23 maja 2022 roku. Jest to dość istotne w dalszej części filmu. Maj, a teraz wrzesień. Jeszcze raz powtórzę, pięknie wykonana moneta bimetalowa, napisy NBP 2022 są zrobione trójwymiarowo, raz widać NBP, raz 2022, pięknie się to mieni. Natomiast słuchajcie, moneta przedstawia zamek na terenie Opolszczyzny. I tak odkrywamy Polskę, czyli ziemię odzyskane, coś co już było na znaczkach w dalszych latach, we wcześniejszych. Pałac Tille Winklerów, Odkryj Polskę. Otóż słuchajcie, za sierpień mamy 16,1% inflacji, czyli moneta o nominale 5 zł wydana w maju na tą chwilę straciła ileś tam procent wartości nabywczej. Nakład ani mały, żeby myśleć o wzroście cen, o inwestycji, ani duży, żeby zyskać na produkcji tej monety. Także w sumie nie wiadomo, o co chodzi z tą monetą. Piszcie komentarze, uświadomcie mnie czy inne osoby, o co tutaj chodzi. Wiadomo, chodzi o cykl monet, o kolekcjonerstwo, żeby zbierać. Natomiast tak jak powiedziałem, czasami trzeba zrobić coś albo o niskim nakładzie, albo o potężnym, żeby zarobić, no bo w sumie pieniądze zostały wydane na matrycę, na projekt, pieniądze zostały wydane na różne inne rzeczy i później oczywiście zysk to jest ten większy nakład, bądź promocja numizmatyki, kolekcjonerstwa, czyli robienie mniejszego nakładu. I znowu ktoś zaraz napisze, że różni spekulanci już by tutaj bili potężne pieniądze na tych monetach. No czasami tak, słuchajcie, bywa, ale kto nie kupiłby dzisiaj Zygmunta Augusta za 100 zł, wiedząc, że w przyszłości będzie kosztował około 1000. Moneta obowiązkowa wśród kolekcjonerów. Jeszcze raz powtarzam, spójrzcie na te pięknie wykonaną te szczegóły tego zamku. I tutaj przechodzimy do drugiej części. Ta monetka już jest zabezpieczona, schowana w holderze, dla tych, co jeszcze nie wiedzą, i zbiera się to w takich oto albumach, słuchajcie, kolekcjonuję i tak to pięknie wygląda. Tak jak powiedziałem, można zbierać. Tutaj to tak wygląda, że można bezinwazyjnie wyciągać monety i nie uszkodzić ich palcami czy rękami. I tak to pięknie wygląda. Jeszcze raz się powtórzę. Słuchajcie, na monety i na banknoty kupicie takie akcesoria w tym oto sklepie. S-Numizmatyka, 10% zniżki na mój kod Zakapior 2022 do końca roku i wielokrotnego użytku. Warto się zastanowić, jest to też fajna forma kolekcjonerstwa, monety, banknoty, no i również inne rzeczy. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do obiegu. No i cena jaka jest, taka jest, 10 zł około kupicie na Allegro, czasem mniej, czasem więcej. A taka z obiegu, jak gdzieś dostaniecie już porysowana, to to jest wartość tylko 5 zł, bądź może cieszyć Wasze oko również w klaserach, w albumach. Trzymajcie się i do następnego jeszcze raz. Hej!